Warszawa, sierpień 1986 roku, Praga, najbiedniejsza dzielnica miasta. Sobota wieczorem. W starej kamienicy przy ulicy Ząbkowskiej odbywało się wesele. Najuboższe wesele w Warszawie. Anna Kowalczyk miała 20 lat. Wychodziła za Piotra Nowaka, 22-letniego mechanika z warsztatu na rogu. Znali się od dzieciństwa, kochali się od zawsze i nie mieli nic, dosłownie nic. Anna pracowała jako sprzątaczka w szpitalu. Piotr naprawiał samochody za grosze. Razem zarabiali tyle, że starczało na chleb i czynsz. Czasem nie na jedno i drugie, ale chcieli się pobrać, bo miłość nie pyta o pieniądze, bo marzenia nie czekają na lepsze czasy, bo czasem, czasem trzeba po prostu skoczyć i mieć nadzieję, że ktoś złapie. Wesele było w mieszkaniu rodziców Anny. 3 pokoje, 40 osób, meble przesunięte pod ściany, stół zrobiony z desek na kozłach, jedzenie, pierogi, bigos, sałatka, przygotowane przez matki, ciotki, sąsiadki. Muzyka, stary magnetofon z kasetami, które pamiętały lepsze czasy. Suknia pożyczona od kuzynki, trochę za duża, przerabiana przez tydzień. Obrączki, najtańsze w sklepie, tak cienkie, że prawie przeźroczyste. Ale było pięknie, bo byli razem, bo byli szczęśliwi. Bo miłość nie potrzebuje kryształów i złota. Było około 10 wieczorem. Goście tańczyli do muzyki z magnetofonu, która czasem się zacinała, czasem traciła ton, ale nikt nie narzekał. Anna tańczyła z Piotrem w pożyczonej sukni. Z uśmiechem, który był wart więcej niż wszystkie diamenty świata. I wtedy magnetofon się zepsuł. Cisza. Nagła, brutalna cisza. Ojciec Anny, Stanisław, 50-latek z rękami zniszczonymi od pracy w fabryce, pobiegł do magnetofonu. Stukał, kręcił, przeklinał pod nosem, nic. Magnetofon był martwy. Tato? Anna podeszła. Co się stało? Nie wiem. Stanisław był czerwony ze wstydu. Chyba się zepsuł. Przepraszam, córeczko, przepraszam. Nic się nie stało. Stało się. Stanisław patrzył na podłogę. Chciałem, żebyś miała piękne wesele. Chciałem, żebyś miała muzykę, tańce. Wszystko. A ja nawet tego nie mogłem ci dać. Tato, przepraszam. I Stanisław, twardy człowiek, który nigdy nie płakał, miał łzy w oczach. Goście stali w ciszy. Nikt nie wiedział, co robić. Nikt nie miał innego magnetofonu. Nikt nie miał pieniędzy na orkiestrę. Wesele bez muzyki to jak serce bez bicia. I wtedy ktoś zapukał do drzwi. Matka Anny, Zofia, otworzyła drzwi i zamarła. Na progu stał mężczyzna, 50 lat, długie, ciemne włosy, gęsta broda, stary płaszcz. Oczy, które widziały więcej niż większość ludzi. I gitara. Gitara na ramieniu.
Dobry wieczór, powiedział mężczyzna. Słyszałem muzykę, a potem przestałem słyszeć. Jest wesele? Zofia stała bez ruchu. Patrzyła na tego człowieka, na jego twarz, na twarz, którą znała z telewizji, z plakatów, z okładek płyt. Pan jest... wyszeptała. Czesław, powiedział mężczyzna. Czesław Niemen. Mogę wejść? Niemen wszedł do mieszkania, do trzech pokoi, w których tłoczyło się 40 osób. Do wesela, które było najuboższe w Warszawie i najpiękniejsze. Goście patrzyli, szeptali, nie wierzyli. Czy to niemożliwe? To on? Naprawdę on? Anna stała przy Piotrze, w pożyczonej sukni, z oczami szeroko otwartymi. Panie Niemen? Wyszeptała. Co pan tu robi? Szedłem ulicą. Niemen uśmiechnął się. Słyszałem muzykę z tego okna. Dziwny jest ten świat, moja piosenka. Ktoś ją puszczał. Mój tato, Anna wskazała na Stanisława, to jego ulubiona. I potem muzyka się skończyła. Niemen rozejrzał się po pokoju. A wesele bez muzyki to smutna rzecz. Magnetofon się zepsuł, to wiem. Niemen zdjął gitarę z ramienia. Dlatego przyszedłem. Cisza. 40 osób stało w ciszy, patrząc na Czesława Niemena, który stał w ich mieszkaniu, z gitarą, na ich weselu. Pozwolicie, że zagram? Spytał. Nikt nie odpowiedział, bo nikt nie mógł mówić, bo to było niemożliwe, bo takie rzeczy się nie zdarzają. Nie biednym ludziom, nie na Pradze, nie na weselu za grosze. Niemen usiadł na krześle, przy ścianie, w rogu pokoju. Położył gitarę na kolanach i zagrał pierwszy akord. Dźwięk wypełnił mieszkanie. Czysty, prawdziwy, żywy, nie z magnetofonu, nie z radia, z rąk człowieka, którego głos znała cała Polska. I Niemen zaczął śpiewać. Dziwny jest ten świat, gdzie jeszcze wciąż Stanisław, ojciec Anny, stał przy ścianie, z łzami w oczach, słuchając swojej ulubionej piosenki, śpiewanej przez człowieka, który ją napisał, na weselu jego córki. Człowiek człowiekowi niesie śmierć. Zofia, się matka Anny, chwyciła męża za rękę, ściskała mocno, bo nie wierzyła, bo to był sen, bo takie rzeczy się nie zdarzają. Lecz jeszcze są na świecie ludzie, którzy kochają innych ludzi. Anna i Piotr stali w środku pokoju, trzymając się za ręce, słuchając, płacząc, bo to był ich pierwszy taniec, taniec bez tańczenia, taniec, który zapamiętają do końca życia. Niemen grał przez 2 godziny, 2 godziny, na weselu, na które nikt go nie zaprosił, dla ludzi, których nie znał, w mieszkaniu, które było mniejsze niż jego garderoba. Grał wszystko. Dziwny jest ten świat, jednego serca, sen o Warszawie, czas jak rzeka.
Piosenki, które znali, piosenki, które śpiewali, piosenki, które były ścieżką dźwiękową ich życia. I ludzie śpiewali z nim. 40 osób, robotnicy, sprzątaczki, mechanicy, kucharki. Ludzie, których nikt nigdy nie widział, którzy ciężko pracowali za grosze, którzy marzyli o lepszym życiu i którzy teraz mieli moment, którego nigdy nie zapomną, śpiewali z Niemenem w małym mieszkaniu na Pradze, na najuboższym weselu w Warszawie i było to piękniejsze niż jakikolwiek koncert w sali kongresowej. Podczas przerwy Niemen siedział przy stole. Jadł pierogi, które zrobiła matka Anny, pił wódkę, którą nalewał ojciec panny młodej i rozmawiał. Z ludźmi, ze zwykłymi ludźmi, jakby był jednym z nich. Panie Niemen, powiedział Stanisław, dlaczego pan to robi? Co robię? Gra pan dla nas. Stanisław wskazał na pokój. Dla biednych ludzi, na weselu, na które pana nie zaprosiliśmy. Dlaczego? Niemen milczał przez chwilę. Patrzył na pierogi na talerzu, na wódkę w kieliszku, na ludzi, którzy siedzieli wokół. Bo muzyka nie jest dla bogatych, powiedział wreszcie. Jest dla wszystkich. Dla każdego, kto chce słuchać. Dla każdego, kto potrzebuje. Ale pan mógłby być gdziekolwiek. Mógłbym. Niemen skinął głową. Ale chciałem być tu tam. Dlaczego? Bo usłyszałem moją piosenkę. Niemen uśmiechnął się. Z okna. I pomyślałem, ktoś tam mnie słucha, ktoś tam mnie potrzebuje. I przyszedłem. Stanisław milczał. I wie pan co? Kontynuował Niemen. Te 2 godziny to był najlepszy koncert, jaki zagrałem od lat. Niemożliwe, możliwe. Niemen patrzył mu w oczy. Bo tu ludzie słuchają, naprawdę słuchają. Nie dlatego, że kupili bilety, nie dlatego, że chcą się pokazać, dlatego, że muzyka dla nich coś znaczy. Przed północą Niemen wstał. Muszę już iść, powiedział. Ale zanim pójdę, mam coś dla państwa młodych. Anna i Piotr podeszli, niepewnie, bo nie wiedzieli, czego się spodziewać. Niemen wyciągnął z kieszeni kopertę. To jest dla was, powiedział, na nowe życie. Anna wzięła kopertę. Co to jest? Ty otwórz. Anna otworzyła. W środku pieniądze. Dużo pieniędzy. Więcej niż widziała kiedykolwiek. Panie Niemen, wyszeptała, nie możemy. Możecie. Niemen mówił cicho. I weźmiecie. Ale to zbyt dużo. To za mało. Niemen patrzył na nich. Za mało za miłość, którą widzę. Za mało za wesele, które jest piękniejsze niż wszystkie wesela bogaczy. Za mało za to, że pozwoliliście mi tu być. My panu pozwoliliśmy? Tak. Niemen uśmiechnął się. Mogliście mnie wyrzucić, mogliście powiedzieć nie, dziękujemy, ale pozwoliliście mi wejść, pozwoliliście mi grać, pozwoliliście mi być częścią waszego dnia. Anna płakała. Piotr trzymał ją za rękę i nie wiedział, co powiedzieć.
Jest jeszcze jedna rzecz, powiedział Niemen. Wziął gitarę. Podał ją Piotrowi. Co to? Piotr patrzył na instrument. Gitara. Niemen uśmiechnął się. Moja gitara. Chcę, żebyście ją mieli. Ale nauczcie się grać, Niemen mówił cicho. Nauczcie wasze dzieci i kiedyś, kiedyś opowiedzcie im tę historię. O weselu, na które przyszedł nieproszony gość i zagrał przez 2 godziny, bo usłyszał muzykę z okna. Piotr trzymał gitarę, jak relikwię, jak skarb, jak coś, czego nie mógł pojąć. Dziękujemy, wyszeptał. Nie dziękujcie. Niemen ruszył do drzwi. Kochajcie się, to wystarczy. Przy drzwiach. Niemen zatrzymał się. Odwrócił się do pokoju. Do 40 osób, które stały w ciszy, które patrzyły na niego, które wciąż nie wierzyły. Dziękuję wam, powiedział, za najpiękniejszy wieczór od lat. To my dziękujemy, powiedziała Anna. Nie. Niemen pokręcił głową. Wy mi daliście więcej niż ja wam. Co mogliśmy panu dać? Prawdę. Niemen mówił cicho. Prawdziwą miłość, prawdziwe wesele, prawdziwych ludzi. Bez masek, bez udawania, bez pieniędzy, które wszystko psują. Ale pan jest sławny. Sławny znaczy tylko, że ludzie mnie znają. Niemen uśmiechnął się. Nie znaczy, że jestem lepszy. Nie znaczy, że moje życie jest piękniejsze. Nie znaczy nic. Ale wy, Niemen wskazał na pokój, wy macie coś, czego ja nie mam. Macie siebie, macie rodzinę, macie miłość, która nie pyta o pieniądze. Pan nie ma rodziny? Mam muzykę. Niemen mówił cicho. I to dużo, ale czasem, czasem chciałbym mieć to, co wy. Cisza. Dobranoc, powiedział Niemen. I szczęścia. Całe życie szczęścia i wyszedł. Następnego dnia Anna i Piotr policzyli pieniądze z koperty. 50 tysięcy złotych. 50 tysięcy. Więcej niż zarabiali przez 2 lata. Przez tydzień nie wierzyli. Przez miesiąc sprawdzali, czy pieniądze są prawdziwe. Przez rok bali się ich wydać, ale potem kupili mieszkanie. Małe, na Pradze, niedaleko miejsca, gdzie się pobrali, ale ich własne, z pokojem dla dziecka, które było w drodze, z kuchnią, gdzie Anna gotowała pierogi, z ścianą, na której wisiała gitara, gitara od Niemena. Warszawa, sierpień 2006 roku, 20. rocznica ślubu Anny i Piotra. Mieli troje dzieci. Tomek, 19 lat, grał na gitarze. Na tej gitarze, na gitarze od Niemena. Kasia, 16 lat, śpiewała. Dziwny jest ten świat był jej ulubioną piosenką. Mały Czesław? Tak, Czesław miał 10 lat i pytał: mamo, dlaczego mam na imię Czesław? I Anna opowiadała. Opowiadała o weselu, o zepsutym magnetofonie, o pukaniu do drzwi.
O człowieku z gitarą, który przyszedł nieproszony i który dał im wszystko. I co się z nim stało? Pytał mały Czesław. Umarł, mówiła Anna cicho. 2 lata temu. A czy on wie, że mam na imię jak on? Wie. Anna uśmiechała się przez łzy. Na pewno wie. Na ścianie w ich mieszkaniu wisiały dwie rzeczy. Gitara i zdjęcie. Stare zdjęcie z 1986 roku. Wesele na Pradze. 40 osób w małym mieszkaniu. I Niemen z gitarą, śpiewający dla młodej pary. Z podpisem, który dodał, zanim wyszedł, dla Anny i Piotra, którzy mi pokazali, że miłość nie potrzebuje pieniędzy, tylko serca. CN. Styczeń 2004 roku. Pogrzeb Czesława Niemena. Tysiące ludzi. Cała Polska płakała. W tłumie para, Anna i Piotr, z trójką dzieci. Z gitarą, którą trzymał Tomek. Z sercami pełnymi wdzięczności. I kiedy kondukt ruszył, Tomek zrobił coś. Wyciągnął gitarę. Gitarę Niemena. I zaczął grać. Dziwny jest ten świat. Cicho. Delikatnie. Dla jednego człowieka. Dla człowieka, który kiedyś przyszedł nieproszony na wesele. I zmienił wszystko. Ludzie wokół zaczęli śpiewać, cicho, potem głośniej, tysiące ludzi, śpiewających razem, dla Niemena, z Niemenem. Ostatnia piosenka, ostatnie pożegnanie. I gdzieś, Anna była pewna, gdzieś Niemen słyszał i uśmiechał się, bo muzyka nie umiera. Muzyka żyje w gitarach, które zostawiamy, w sercach, które dotykamy, w weselach, na które przychodzimy nieproszeni. Ta historia nie jest o sławie, jest o muzyce. O tym, że muzyka jest dla wszystkich, dla bogatych i biednych, dla tych, którzy kupują bilety i tych, którzy nie mają na chleb. Dla wszystkich. Jeśli ta historia cię poruszyła, pomyśl o tym, co możesz dać. Nie pieniądze, nie rzeczy, siebie, swój czas, swoją muzykę, swoje serce. Zostaw łapkę w górę dla wszystkich wesel, na które przychodzą nieproszeni goście i dla wszystkich nieproszonych gości, którzy zmieniają wszystko. Subskrybuj kanał, bo w następnym odcinku opowiemy historię nocy, kiedy Niemen zagrał koncert dla jednej osoby i sekretu, który zmienił wszystko. Do zobaczenia. I pamiętaj, czasem najpiękniejsze rzeczy są nieplanowane. Czasem wystarczy usłyszeć muzykę z okna i zapukać, i wejść, i zmienić czyjeś życie na zawsze.